Wrotki. Niektóre chłopaki przynoszą do szkoły mnóstwo rzeczy. Na przykład Cyryl przyniósł raz białą myszkę, ale to się nie spodobało naszej pani, która zaczęła strasznie krzyczeć, żeby ją przestraszyć. Cyryl został wyrzucony ze szkoły razem z myszką. A szkoda, bo nam myszka się bardzo spodobała i żeśmy ją polubili. Była strasznie fajna. Euzebiusz, który jest bardzo silny, przyszedł kiedyś z rękawicami bokserskimi. Ale to nie było takie śmieszne, bo na przerwie przez cały czas dawał nam w nos. Alcest, inny kolega, zawsze przynosi ze sobą jedzenie. Nigdy nas nie częstuje. Mówi, że dla siebie ma za mało. W klasie zawsze łatwo poznać jego ławkę, bo pełno na niej okruchów. Kleofas rozśmieszył nas kiedyś, jak przyniósł od swojego taty usprawiedliwienie, że nie odrobił lekcji, a pani go ukarała, bo poznała jego błędy ortograficzne. Od tamtej pory Kleofas uczy się pilnie ortografii, żeby nie robić więcej błędów w usprawiedliwieniach, które będzie sobie pisał, kiedy już będzie gotowy. Ananiasz, najlepszy uczeń w klasie, przyniósł nam tylko odrę. Ale też było fajnie, bo kiedy się na nią choruje, siedzi się 3 tygodnie w domu. Szkoda, że można ją mieć tylko raz, z tym, że ja mam jeszcze przed sobą świnkę i ospę. Ale najfajniejszy ze wszystkich jest Gotfryd, który często przynosi do szkoły zabawki, bo jego tata jest strasznie bogaty i ciągle mu coś kupuje. Więc kiedy zobaczyliśmy Gotfryda z wielką paczką pod pachą, zaczęliśmy go wszyscy pytać. Co tam masz, Gotfryd, co tam masz? Zobaczycie na przerwie, powiedział Gotfryd, który ze wszystkiego lubi robić tajemnice. Więc czekaliśmy na przerwę tak samo niecierpliwie jak w inne dni. I wszyscy żeśmy pędem wybiegli na podwórko, oprócz Gotfryda, który szedł bardzo powoli i zjawił się ostatni. Kiedy Gotfryd zobaczył, że stoimy dookoła niego, otworzył paczkę i zobaczyliśmy, co jest w środku. Wrotki. Nowe, błyszczące wrotki na szerokich kółkach, takie, co najlepiej jeżdżą. Pożyczysz nam? Krzyknęliśmy. Gotfryd udał, że nie słyszy. Włożył swoje wrotki i zaczął jeździć. Rozpędzał się bardzo szybko i przejeżdżał przez cały dziedziniec, a my żeśmy biegali za nim krzycząc: pożyczysz nam? Powiedz, pożyczysz nam? Fajnie się bawiliśmy wrotkami Gotfryda. A potem biegiem przyleciał nasz opiekun. Nazywamy go Rosół, bo ciągle mówi: spójrzcie mi w oczy. A na rosole są oka. Starsze chłopaki na to wpadły.
Powiedz no mi, zapytał Rosół Gotfryda, kto ci pozwolił przynieść do szkoły ten sprzęt? Ale przepana, odpowiedział Gotfryd, ja nic złego nie robię. To nie jest zabronione, przepana. Być może, zgodził się Rosół, ale to niebezpieczne. Przewrócisz się, obetrzesz sobie kolana i tyle będziesz z tego miał. A skąd, przepana, to wcale nie jest niebezpieczne, zapewnił Gotfryd. Chce pan spróbować? Nie rób sobie ze mnie żartów, mój mały, powiedział Rosół. No dobrze, niech ci będzie, ale będę cię miał na oku i żebyś mi się potem nie skarżył, jak sobie zrobisz krzywdę. I Rosół poszedł zająć się starszymi chłopakami, którzy grali w zbijaka kamieniami. No ładnie, ty pupilku, powiedział Euzebiusz do Gotfryda. Jak my cię prosimy o wrotki, to udajesz, że nie słyszysz, a Rosołowi sam je proponujesz. Pupilku? Powiedział Gotfryd. Powtórz tylko. Pupilku, powtórzył Euzebiusz i przyłożył pięścią w nos Gotfrydowi, który odjechał do tyłu i aż usiadł na ziemi kawałek dalej. Poczekaj, zdejmę tylko wrotki i zaraz ci pokażę, powiedział Gotfryd. Zdjął wrotki, wstał z ziemi i wtedy Euzebiusz drugi raz przyłożył mu pięścią w nos. Nie liczy się, krzyknął Gotfryd, nie patrzyłem. To była nieprawda. Sam widziałem, że Gotfryd patrzył, a nawet zrobił zeza, kiedy zobaczył przed sobą pięść Euzebiusza. To jak? Zapytał Euzebiusz. Pożyczysz mi czy nie? Tak, odpowiedział Gotfryd, który jest dobrym kolegą. Euzebiusz założył wrotki i przewrócił się. Próbował się podnieść, ale przewrócił się znowu. Widzisz, powiedział Gotfryd, nie umiesz jeździć na wrotkach. Bo co, przeszkadza ci to? Powiedział Euzebiusz, który nie wyglądał na zadowolonego. Euzebiusz poprosił, żebyśmy mu pomogli wstać, a kiedy żeśmy go postawili na nogi, zaczął machać rękami, krzyczeć: nie puszczajcie mnie, nie puszczajcie mnie. I znowu się przewrócił. Oddaj mi wrotki, powiedział Gotfryd. Ale Euzebiusz nie chciał mu oddać wrotek, dopóki nie nauczy się jeździć. No i Gotfryd musiał go uczyć. Mieliśmy niesamowity ubaw. Gotfryd ciągnął Euzebiusza za jedną rękę, ja za drugą, a reszta chłopaków go pchała. Euzebiusz jechał na rozkraczonych nogach i krzyczał: nie tak szybko, nie tak szybko. A potem Rufus powiedział: chłopaki, może byśmy zagrali w kulki. To był dobry pomysł, więc żeśmy puścili Euzebiusza, który darł się i wymachiwał rękami, aż w końcu wjechał Rosołowi prosto w brzuch.
Przyglądam się wam już od pewnego czasu, powiedział Rosół, i nie podoba mi się, jak się bawicie. Konfiskuję te wrotki. Proszę mi je dać. Euzebiusz zdjął wrotki i widać było, że jest raczej zadowolony, że może się ich pozbyć. Za to Gotfryd był wściekły. Kiedy Rosół odszedł z wrotkami pod pachą, Gotfryd powiedział do Euzebiusza: To przez ciebie Rosół skonfiskował wrotki. I co z tego? Powiedział Euzebiusz. Co ci na to poradzę? Idź i poproś go, żeby mi oddał, powiedział Gotfryd, bo jak nie, to wszystko powiem swojemu tacie, a on powie twojemu tacie i zostaniesz ukarany. Twojemu tacie to ja mogę dać w nos, powiedział Euzebiusz. Tylko spróbuj, powiedział Gotfryd i Euzebiusz spróbował na Gotfrydzie. Nos Gotfryda był strasznie czerwony po tym wszystkim, co oberwał na przerwie. No i pędem przyleciał Rosół. Kiedy wreszcie przestaniecie się bić? Zapytał. Przepana, przepana, powiedział Gotfryd. Odda mi pan moje wrotki? Odda mi pan, prawda? Mój mały przyjacielu, powiedział Rosół, spójrz mi w oczy. Kiedy ja coś mówię, to nie są żarty. Te wrotki są niebezpieczne. Nie chcę, żebyś się nimi bawił. Nie chcę, żebyś wrócił do domu z poharatanymi kolanami. Oddam ci wrotki po lekcjach, nie wcześniej. I poszedł zadzwonić na koniec przerwy. Po lekcjach Gotfryd nie dostał wrotek z powrotem, bo Rosół był u pielęgniarki. Podobno zaraz po przerwie przewrócił się na dziedzińcu i rozbił sobie kolano.